Dobra, zaczynam.
Teraz
No co?
Piotrek jesteś?
jesteś...
A co? Nie lubisz czarnych? Ha?
To jest szare, nie czarne.
A to nie jest czarny.
<laughs>
<laughs>
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a dziś ze mną jest Oshee i Piotrax.
Ej.
Witam ponownie.
<laughs> I, i, i będziemy dzisiaj grać w horror mapę kolejną i Piotrek się do nas dołączył po takim długim oczekiwaniu.
Witam cię tu.
I zaczynamy. To chyba jest teleport. Kobieta się... No.
Czemu nawet nie przeczytaliśmy zasad mapy?
Bo wiem, jakie są.
Aha, to powiedz wszystkie na pamięć.
Nie używamy no clipa. Po chińsku mam cię czytać?
Jeden... <laughs>
<laughs>
U, ale to fajny klimat. Bez latarek.
Dobra, bez latarek.
Czujecie klimat.
Nie mamy latarek, jesteśmy biedni.
No bo ki... No bo killer się
Dobra,
Jak bez lat...
wkurzy.
nieważne, włączcie latarkę.
No.
No, no bo killer się wkurzy, wink wink. A nie.
O, wow. A co tu jest?
Ej, tu jest czaszka czerwona.
Oj.
Ej.
E, e, e.
Co masz?
Bonus scope picked up, jeden z pięciu.
Tak, bo tam pisało, że możemy... To jest taki bonusik.
O, chwila, moment, czy to jest... Hm.
O, wózek.
What the fuck? Ten dźwięk.
Piotrek, siadaj. Mhm. <laughs>
Gdzie, gdzie jest Stephen Hawking? Tutaj. Halo.
Eee...
Tu chyba nie mieliśmy przyjść.
No ale przecież musieliśmy zabrać książkę albo coś tam. Hmm. Oj, oj, oj. Oshee, gdzie ty jesteś?
Oshee zgłodniała, dlatego był taki krzyk.
W pokoju.
Zgłodniała.
<laughs>
Przecież jadłaś. Mhm.
Chodź tutaj, ej, chodź na środek, bo na początek, bo tutaj drzwi.
Ej, chodź tutaj, chodź tutaj na lewo, bo tutaj mam jakieś pokoje, pomieszczenia.
Na, na prawo. A gdzie nie wiem? Tutaj? Chyba.
Co, co?
Słyszałem coś.
A, super!
Ach.
No to fajnie się rozmawiało.
Mhm.
<laughs>
Myślę, ale w dupę jej nie weszło, to najważniejsze.
Blade.
A, to najważniejsze.
Blade to jest child friendly.
Mhm. O, kole-, kolejna lampa, o co to jest? O.
Może...
Może dlatego, żeby oświetlało i tutaj jest krew.
Mo, może to dlatego, że żyjemy w erze oświecenia.
Jest to nie.
Tu jest tego, tu są drzwi.
Czemu zamknąłeś drzwi? Jest. Oczki.
Ej.
Ała.
Tam, tam jest Satan. Dobra.
Nie, nie, nic nie chcę mówić, ale tu jest.
O, zdobyłem coś.
Medalia. Nie, to był medalion.
O, siekierę mam.
Mieliśmy to taką za...
Tutaj, to jest siekiera.
Mieliśmy taką zasadę, że mieliśmy zebrać pięć e, przeklętych medalionów. Mamy jeden. Takie żółte to jest.
Okej.
Okej.
I są jeszcze bonusowe czaszki, które są czerwone. No, czyli gdzieś.
Wiemy, tam... Tu umiem czytać.
Okay. Co? Co to?
Oshee.
O, co ty robisz bez nas?
Jezus.
Czemu?
Mm.
Hmm, nie, ja tutaj sobie wchodzę w tą gwiazdkę i
Czemu, jak, czemu jest...
A!
nagle mi się kolce tutaj pokazały.
No bo tak jak jest standardowo w pentagramie.
Dlaczego ty... In... Dlaczego w internecie Explorer, Explorerze sobie podróżujesz beze mnie?
<laughs> Coś tu... A nie, nie ma nic.
To się tak wydaje.
Dobra, to są jakieś dziwne dźwięki.
Wszędzie są dziwne dźwięki.
Nie.
Oj, oj.
Hmm, o. Dance, dance, party.
<laughs>
Otworzyłem drzwi.
Wszystkie drzwi otwarte, wow.
O, nie, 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 ja tam nie idę.
Ja wiem, ja wiem, co to będzie. Ej, chodź, aż będę twardziel, ja pójdę pierwszy.
Nie. Nie idź tam.
Chodź, ja wiem, co to będzie, bo widać specjalnie.
Gdzie?
Nie, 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 nie.
Dobra, Piotrek, to Piotrek.
Idziemy w te drzwi, idziemy w te drzwi.
Piotrek, wejdź tu.
Idziemy tutaj.
No dobra, idziemy tam, bo krzyczy.
A. Tamtego dnia można było powiedzieć, że dostać się zawału.
Tu. I bardzo dużo też drzwi.
No sto trzy megabajty robią swoje.
A tutaj byliśmy. No.
Na, na prawo od drzwi były kolejne drzwi, a na lewo są kolejne drzwi.
Tu.
Ale owszem, musimy wszystkie jumpscary zrobić, więc... O.
To przypomina... Piła siedem?
Jej!
Piła siedem?
To jest czarki. No!
Nie pchać się.
Ta wepchnij się, panie przodem.
Ktoś miał, ktoś miał okres w kiblu.
Ty.
No to gdzie jest crowbar?
Masz crowbara?
Nie.
Myślałem.
Tu, czekaj, a co jest za lawy?
O! Fasolka. Jemy? Ale surowa.
Ta, od razu.
Gdzie?
To jest surowa.
O, fasolka.
Dzień dobry, housekeeping.
U, ktoś się zesrał.
No to...
Co to było?
Krew.
Na ziemi, na ziemi gdzie...
Krew się pojawiła.
No wiem, miałem dostałem okres.
Shadow the Flesh. Oj.
No, czaszka.
Bardzo śmieszny żart.
Ojej.
Bonus.
Jeszcze tylko trzy.
Tylko, aż.
No, ach, tylko trzy czaszki.
No szkoda, że Gaben tyle gier nie stworzył.
Mhm.
Nie ma, nie, nie ma innych drzwi. Musimy tu iść.
Były tam drzwi, no.
No mamy tam, kurde, latarkę biedną.
Ej, nic nie ma, serio?
The Devil's Flower, aha. Czyżby...
A to męskie, to ja wychodzę.
Ej, czekaj.
O.
O, kartka jakaś. A nie, to jest...
A może byście poczytali coś?
A to jest papier.
When he headed west just to find his family killed. Tu jest napis.
W tym środkowym jest napisane.
Dobra.
The, the simple one was shivering, waiting for the Lord up above, perishing.
<laughs> Okej. Nie ma tam nic. A może coś w kiblach jest? Klikaliście E?
Army from the southeast came ripping the simple one into pieces and feasting on his profits.
Nie wiem, to...
O! No nie.
Ta gwiazda. A to kot!
E...
No właśnie, bo no bo w tym kiblu przecież macie south podkreślone, a tu macie podpisany west. Tutaj jest southeast.
Ale jaka kolejność?
No.
To jest up. No chyba po kolei jak się wejdzie do pokoju, mi się wydaje. Czyli south,
Pewno
south, west,
West, up i South East.
south, west, cześć, east, west, south, no czekaj. To, to powiedzcie mi, jak to było.
No.
South, West, up
No. Cześć, east, west,
Czekaj.
i South East.
south, east, east, west,
Tak.
Od nowa, od nowa.
south. Nie, czekajcie jeszcze raz, pomyliłem się.
Tą gwiazdkę na środku trzeba kliknąć.
Three weeks later.
O!
Co wpisałeś?
Widzisz? Y, góra, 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 góra.
Tu.
Co?
<laughs>
Góra, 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 góra. Ja tak, ja tak, tak sobie tylko napisałem.
Serio?
Tak. Widzisz, jaki Bleifox jest mądry?
O no.
<laughs> O, ubrania. Czas poprosić ubranie.
Lumpex.
Bleifox mógł się założyć.
No, dokładnie.
<laughs> Ja mam ubrania.
O. Co? Nie.
Boże. The Forest.
Consume less.
O.
A patrzcie, grube krowy. A medal.
Medal. No.
A to jakieś...
Ej, a tutaj coś się buduje.
To jest świeca zgaśnięta. Nyga. Ale ja to wiem. Co?
Czekajcie, to, to musi crowbar gdzieś pokazać na mapie. Czekajcie, czyli powiedzmy, że już znaleźliśmy i weźcie crowbary włącz.
Nie! Nie da się, to po pierwsze.
Jak się nie da? A.
A poza tym sprawdzaliśmy te pokoje?
Nie, nie sprawdzaliśmy.
Nie.
Właśnie. Vivo.
Detective Oshee is on a case.
O, mamy, be, mamy benzynę. O, to jest
Bang.
Radio!
radio.
Aha.
Zapodaj widzę. Teraz,
Zapod...
Weź to wyłącz.
teraz... Ej, Blade, ja to powiedziałem, nie? To weź teraz włóż tam w editingu może muzykę Eminema Rap God.
No.
<laughs> Pasowałoby.
Ten se poszedł w drugie drzwi.
No dobra.
O, czaszka.
A czaszkę masz?
Czaszka.
A tu mam laleczkę Chucky.
Co? Ej, tutaj coś biegło.
Biegło?
No.
Ej, się.
A, to chyba wiem co było.
Jakiś dziad. Uuu. Guziczek. A, to był medal.
No tak.
Dud.
Mm.
Nic za bardzo nie... O, drzwi.
Co?
O!
O, dobra, to nie idziemy tam.
Ja tam chcę.
On się lubi w kolce.
Nie wejdzie.
Ale fajny komputer.
Mm. Grałbym.
Call nine one one now. Więcej telefonu.
E, okej. No to chyba się wracamy, co nie?
Właśnie musimy wrócić, no.
No to chodźcie.
Ej, zgaś latarkę, Blej, w tym pokoju.
Co?
Chociaż nie wiem, czy tak jest u mnie, tylko to mi się ten obraz świeci.
Też mi świeci. Czekaj. A, to nic nie daje, okej.
Gdzie wy jesteście? Bo ja się dopiero zgubiłem.
Chwila, chwila.
Okay. E, wiem, że chcesz iść spać, ale jeszcze nie teraz.
Plecy.
Cicho.
O, cześć.
E, musimy i tak iść do tych drzwi, które są zadeskowane.
Mm. No, tylko właśnie poczułem jakiś crowbar, coś ostrego. No chyba, że nic nie ma, bo bieda w kraju.
Mhm. Widać.
Ale nie przeczułem.
A ja mam, mogę... Ej, ej co? Co?
Co?
Eee, to nie, to nie było... A nie, sorry, pomyliłem się.
To sprawdza.
Pomyl, przepraszam, pomyliłem się. To nie te drzwi.
My już sprawdzaliśmy.
O.
Jest lampa, to nie.
Piotrek! Piotrek!
To.
Mamy klatkę dla zwierząt. <laughs> Wsiadaj. Ja się tam nie zmieszczę.
Masz szczęście, że nie ma crowbara.
<laughs>
A może coś w głównym pokoju zapomnieliśmy. A właśnie, tu były chyba jeszcze te drzwi.
Mhm.
A no, ej, czekaj.
Tam coś było na górze.
Oszy, ale wróćcie, bo my tutaj nic nie sprawdzaliśmy. Idź do twojego, do
No chodź.
Gdzie?
naszego res, do respa chodź. O tu.
Chodź.
No. Bo wcześniej wy poszliście tam i ja poszedłem za wami, a tu nic nie sprawdzaliśmy.
A.
Druga klatka. Tam był zielony Yoshi.
Eee,
No co?
nic tu nie ma. Ale coś zatrzęsło.
Nic. Nic nie ma?
Nie ma nic. A czekaj, mogę to przepchnąć? Nie, nie mogę, okej.
No nic. To może nic nie ma, albo? Nie, tu nic nie ma.
A co tu jest?
Właśnie to są zabarykadowane drzwi. Tak samo było w poprzednich, ale tu nic nie ma.
No. Okej, nie, to są po prostu drzwi tak sobie, wiesz?
Hmm.
Jeszcze nie byliśmy.
Eee, no, nie palić, no smoking, okej.
A to? To chyba musimy otworzyć, nie? Tutaj jest coś z tym...
Ale były to jeszcze drzwi z deskami.
Ludzie, chodźcie
Co?
Co?
tutaj do mnie.
Gdzie?
Ile?
No.
Patrz, bo tam na górze jest, są jakieś drzwi. E, jakby następne pokoje.
Gdzie?
Dwa, dwanaście, no.
A no?
jedenaście, dwanaście i jeszcze jakieś brązowe.
Room od jeden do sześciu.
Bez numerka, więc fajnie by było, gdybyśmy tam weszli. Tylko jak?
Tylko właśnie... No gdzieś muszą być chyba schody, nie? Bo... No bo nie zbudowaliby, kurde, hotelu bez schodów, ani windy.
<laughs> Wchodzą po ścianie.
Spiderman.
O, są schody.
Pa, widzę.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Za tobą.
Gdzie?
Tu. Tutaj, tu.
Widzę światło, no.
Widzę światło cień.
O, a ty, my tu nawet nie byliśmy chyba.
Serio?
Nie, byliśmy? Ej, czekajcie, czy my tu w ogóle byliśmy? A ta, to, to, to jest ten bar przecież.
Mm-mm. Serio?
No.
Był ten bar. Tu jest... Nie wiem.
O, i reszta pokoju.
A tu był bulldog.
E, to obczajam pokoje, tak?
Bo, no, zacznijmy siódemki.
Tak.
Mhm.
Mm.
Klatka.
Kurde.
Więcej krzyża.
Chyba to nic nie ma.
To nic nie ma.
Jedziemy do kolejnego. O, jakaś kobieta tu była. Ała. Moje, moje uszy.
Chłe, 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 chłe.
Czaszka.
Jej!
Jeszcze jedna. I będziemy mieli bonus.
I.
<laughs> Śmierć.
Kolejna klatka. Kurde, ile oni tu mieli?
Jezu.
Pianino. Ding, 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 Snoop Dogg. Ding, ding.
<laughs> Ding, ding, ding.
Mhm.
O, to jest tutaj. Ale dobra, jeszcze jeden pokój.
Ale nie. No. Dzień dobry, kontrola, sanepid, czy coś?
A jeszcze była dwunastka, nie?
No to tam są przecież drzwi.
A! Jezus.
Co to było?
Tu.
<laughs> Jakiś snyker mi tu przebiegł. <laughs>
<laughs> Nyger, nyger cię przyleciał. Dobra, chodźcie. Tu. Coś tu jest? I.
Nie, nie, nie.
Kup sobie.
Co to jest takie czerwone? O co tu chodzi?
Dlatego, że to jest medal.
O! Medalion.
Tu są kolejne drzwi.
To medal.
Tu możliwe, że będzie...
Hello.
W tym pokoju możliwe, że będzie medalion i tego.
E, jaki...
Yy... Ja pierdzielę.
Jezus. <laughs>
Co to jest?
O ja pierdolę. Nic nie ma. Tam musi coś być.
Mm, coś tu musi być.
Big. That's what she said.
Tu.
Hmm. A pamiętacie tam te drzwi zadeskowane?
A ten telewizor?
Może ich się nie dało oddeskować.
Hmm.
No, nie mieliśmy niczego, żadnych drzwi sekretnych.
Może coś tutaj pominęliśmy. Może już dawno pominęliśmy mieć crowbara chociaż.
Mm, albo tu gdzieś może jest crowbar, ale go nie wzięliśmy.
Ej, tutaj nie byliśmy. Piotrek.
Gdzie?
Tutaj byliśmy?
To są schody przecież.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Tutaj na dole.
Ale to są schody przecież, stary. Tu byliśmy. To są jakieś drzwi.
Dawaj. O no. Ej, nie byliśmy tu.
Ej.
Nie byliśmy tu. Oshee, chodź tu na dół.